Dzień dobry, witam pana serdecznie. Co by pan nam tutaj mógł powiedzieć o akcji Pomoc dla Ukrainy?
Dzień dobry, Marcin Miedziński, Departament Edukacji. W akcję pomocy dla Ukrainy, dla uchodźców z Ukrainy włączyły się wszystkie placówki edukacyjne, wszystkie szkoły, przedszkola, szkoły ponadpodstawowe. Wszystkie placówki aktywnie zbierały dary dla uchodźców. Tych darów w ciągu całej akcji zebrano blisko trzysta ton. Jest to ogromna ilość, która była rozdysponowana początkowo na Ukrainę, ale później również we Wrocławiu dla potrzebujących osób. Tak naprawdę każda szkoła, każde przedszkole było taką bazą logistyczną, gdzie mieszkańcy, uczniowie, rodzice przynosili dary, które były w danej chwili potrzebne. Ta lista też była modyfikowana, cały czas były potrzebne inne rzeczy, bo to też była bardzo dynamiczna sytuacja. Na miejscu pakowano je w kartony, opisywano, a następnie transportowano dzięki uprzejmości Straży Miejskiej do centralnych magazynów we Wrocławiu, gdzie dalej były rozdysponowane.